Rekolekcje Oddanie trzydzieści trzy z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Dzień dwudziesty siódmy. Uznając testament z krzyża, oto Matka Twoja, przyjmuję dziś Ciebie, Maryjo, za moją Matkę i Królową. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź, oświeć mrok umysłu, porusz moje serce, pokaż drogę do Jezusa, pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Wprowadzenie. Oto Matka Twoja. W tych słowach Jezus ofiaruje mi dwa wielkie dary. Dwa dary, w których jest wszystko. Oddaje mi swoją matkę i oddaje mi całą swoją miłość do Maryi. Dlatego Jezus mówi do Maryi: oto Syn Twój. W sercu młodego Jana żyje już bowiem miłość Jezusa, Syna Maryi. Oto Matka Twoja. Przez te słowa Jezus mówi do mnie: oddaję Ci Maryję. Do tej godziny była cała moja, od tej godziny jest cała Twoja. Tota tua. Oddaję Ci całą moją miłość do Maryi. Od tej godziny możesz kochać Maryję moją miłością. Jezus mówi też do Maryi: oto Syn Twój. Przez te słowa mówi do matki: oddaję Ci mojego ucznia. Do tej godziny był cały mój, od tej godziny jest cały Twój. Totus tuus. Słowo Boże mówi: i od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Z Ewangelii Świętego Jana. Droga całkowitego oddania zrodziła się na krzyżu, w sercu Jezusa. Co to znaczy przyjąć testament Jezusa? Oznacza to potrójną zgodę. Przyjąć testament z krzyża oznacza powiedzieć trzy razy tak. Tak, Panie Jezu, zgadzam się przyjąć Maryję, przyjmuję całą Maryję, całym sobą. Maryjo, jesteś cała moja. Tak, Panie Jezu, zgadzam się przyjąć całą Twoją miłość do Maryi. Maryjo, chcę Cię kochać miłością Jezusa. Tak, Panie Jezu, zgadzam się należeć cały do Maryi. Maryjo, jestem cały Twój. Ojcze Wenanty, pomagaj nam każdego dnia przyjmować Maryję za matkę i służyć jej planom z otwartymi sercami.
Z nauczania ojca Wenantego. Ona opiekuje się Kościołem. Matka Boża, podsumował całe swoje rozważania nowicjusz Wenanty, jest tym dla Kościoła, czym była dla Pana Jezusa. Jest matką. Dogmat o Maryi zawiera i ochrania w sobie dogmat o Jezusie, jak niegdyś Maryja piastowała Jezusa. Ona opiekuje się Kościołem, a Pan nasz nigdy nie działa w jakichś ważniejszych sprawach bez okazania wpływu i potęgi Maryi. Wezwanie dnia. Objawienia w Guadalupe rzucają szczególne światło na rozważaną dziś tajemnicę. Maryja ukazała się Juanowi Diego, który był ostatnim w hierarchii członkiem swojego plemienia. Był on osobą lekceważoną, wyśmiewaną i nic po ludzku nieznaczącą. Tym bardziej niezwykłe jest to, co czyni Maryja, która zwraca się do niego słowami: mój najmłodszy i najdroższy synu. Nie tylko nazywa go synem, ale używa formuły, którą mieszkańcy tamtych rejonów zwracali się tylko do króla. Niesamowite. Ona przyjęła do serca słowa Jezusa dosłownie. Jesteś jej synem, jej Jezusem. Przyjmij dziś do serca tę prawdę. Jesteś synem Maryi, jesteś córką Maryi. To nie jest wymysł człowieka ani pomysł redaktorów tych materiałów. To są słowa Jezusa. Oto syn twój, oto matka twoja. Kiedy Jezus wypowiada te słowa, to, co wypowiada, wydarza się. To się staje rzeczywistością. Powtarzaj sobie często te słowa, jak refren ulubionej piosenki. Jestem synem Maryi, czy też jestem córką Maryi. Wyobraź sobie taką scenę sądu Bożego. Przychodzisz przed Boże oblicze. Aniołowie pytają, kim jesteś? Na to podchodzi Maryja, kładzie ci rękę na ramieniu i mówi z miłością i dumą: to jest mój syn, to jest moja córka. Życzmy sobie takiego sądu Bożego. Dopisz dziś na swojej kartce słowa. Uznając testament z krzyża, oto matka twoja. Przyjmuję dziś Ciebie, Maryjo, za moją matkę i królową. Świadectwo z rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy. Poznałam swoją matkę. Na początku drogi nawrócenia, kiedy zwróciłam się do Jezusa, doświadczyłam Go jako Boga żywego. Zrobił pozytywną rewolucję w moim życiu, ale w tym wszystkim brakowało mi Maryi. Nie czułam do niej miłości, nawet nie mogłam doszukać się jej obecności w moim życiu, mimo że modliłam się na różańcu. W końcu przyszedł czas na trzydziestotrzydniowe rekolekcje, podczas których wiele się zmieniło. Każdego dnia, gdy słuchałam rozważań, działo się ze mną coś dziwnego. Płacz, płacz i płacz. Nie wiem dlaczego, ale łzy same spływały mi po policzku. Maryja przeprowadzała mnie przez te dni z ogromną czułością.
Najpiękniejsze jest to, że poznałam swoją matkę, jej cnoty, wartość, miłość. Kim był dla niej Jezus, kim ja jestem dla niej. Z moją biologiczną mamą nie mamy ze sobą dobrych relacji. Brakuje mi mamy, z którą usiądę, porozmawiam czy pożalę się. Teraz wiem, że to nieprawda. Mam matkę, która mnie zna, słucha, nie krytykuje i kocha bezgranicznie. Nawet nie wiedziałam, że tak mi matki brakowało. Dzięki temu zawierzeniu, oddaniu się jej, całkowicie zmienił się mój stosunek do całego życia. Od ostatniego dnia, kiedy oddałam jej swoje serce, a wzięłam jej serce, czuję się szczęśliwa. Mam duży pokój serca, bo wiem, że ona jest przy mnie. Doświadczam, że przymnożyła mi cierpliwości. Odrabianie lekcji z dziećmi nie sprawia mi już problemu. Mam w sobie jej miłość i czuję się naprawdę bezpieczna. Nie pamiętam, kiedy czułam się tak spokojna. Wiem, że z tą łaską trzeba współpracować i będę się starać. Maryjo, Najświętsza Matko Boga i moja, dziękuję Ci za ten wspólny czas. Dziękuję, że nie zrezygnowałaś ze mnie. Chwała Panu. Uczestniczka. Modlitwa o beatyfikację czcigodnego sługi Bożego Ojca Wenantego Katarzyńca. Boże w Trójcy Jedyny, bądź uwielbiony za wszelkie dobra, którymi napełniłeś sługę Twego Wenantego. On przez życie według rad ewangelicznych i gorliwą posługę kapłańską w Kościele stał się przykładem dla Twoich wiernych. Wynieś, Panie, tego sługę Twego na ołtarze, abyśmy lepiej mogli Tobie służyć. Mnie zaś udziel łaski, o którą pokornie proszę, za Jego wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Skrócony kalwaryjski akt zawierzenia. Niepokalana Matko Jezusa i moja Matko Maryjo, Pani Kalwaryjska, pragnę być cały Twój. Twojemu niepokalanemu sercu zawierzam całego siebie, wszystko czym jestem oraz całą moją rodzinę. Najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Uproś nam u Jezusa serce proste i pełne miłości, a także mądrość, abyśmy potrafili odróżnić dobro od zła. Pani Niepokalana, prowadź nas bezpieczną drogą do Jezusa. Amen. Był to fragment rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Pełna wersja rekolekcji jest dostępna w formie książki, którą można zamówić przez stronę w w w kropka wenanty kropka p l.